Moi drodzy widzowie, chciałbym was serdecznie za, y, przeprosić za filmy, y, tak zwane sad movie, czyli smutne filmy. Y, po prostu y, chciałem powiedzieć, ale ostatnio nawet y, trwa to już bardzo długo. Powiedziałbym, że od czasów szkoły. Dokuczanie, znęcanie się fizyczne, jak i zarówno psychiczne. Ja nie umiem się pozbierać, choć czasy szkoły już, już nigdy nie wrócą. Ale w pamięci zostało to, jak rówieśnicy mi dokuczali. Chciałbym powiedzieć, że czasami jak mam ciężkie dni, to wracam do tych złych chwil. Same one do mnie wracają jak bumerang. Jak mnie upokarzali, wyzywali. Powiem szczerze, że w pracy, w poprzednich pracach też tak było, że mi dokuczali, wyzywali. No ale co ja zrobię? Za moją inność nie przeproszę, bo niestety się nie da przeprosić. Powiem tak. Pracowałem w restauracjach Ma- McDonaldzie, K F C, no i w tych dwóch McDonaldach mi dokuczali, jak wiecie, już mówiłem wielokrotnie, ale to tam palicho. Dlatego mój stan zdrowia psychicznego się pogorszył od czasów szkoły i przez pracę, którą yy, miałem, bo pracowałem z osobami w cudzysłowie zdrowymi, bo nikt z nas nie jest zdrowy. Szczerze, próbowałem, yy, pracowałem z osobami też niepełnosprawnymi, ale jak to wiadomo, osoby niepełnosprawne to też ludzie, ja, ja też jestem osobą niepełnosprawną i powiem, że yy, wszelk, wszelkiego rodzaju dokuczli, dokuczliwe zaczepki i tym podobne mógłbym się spodziewać tylko po osobach w cudzysłowie zdrowych, ale osoby niepełnosprawne też dokuczają. Stąd moja nienawiść i fobia społeczna i gynofobia też do kobiet. Powiem tak, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, sierpień, niby, nie, niby było wszystko ok, bo to był sezon wakacyjny. Powiem tak, pewnego dnia przyszedłem do mojej mamy do pracy zapytać, no po prostu porozmawiać tam z osobami. Nagle mama do mnie podchodzi i mówi: Michał, mam do ciebie wiadomość. A ja mówię, co się stało? No i nagle dowiedziałem się, że moja babcia świętej pamięci z Sopotu, z którą bardzo się zżyłem, rozmawiałem tak szczerze od serca i po prostu no, odeszła z tego świata. No i powiem szczerze, nie za fajnie się do tej pory czuję, bo się nie mogę pozbierać. Co prawda rok minął od, od mojej Od, od, od śmierci mojej babci, no ale i powiem szczerze, nie spodziewałem się tego, Że pewnego dnia mogło być, yy, by się wydawać, że się nic nie wydarzy, a to nagle taka wiadomość, niestety. Ech, takie życie. No, ale powiem szczerze, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, wrzesień, parę dni temu byłem w pracy na nocce. Godzina czwarta pięćdziesiąt, obudziłem się. Bo tak nagle się obudziłem. Miałem dziwny sen. Powiem szczerze, ten dziwny sen to był taki, że rozmawiałem z moją przyjaciółką, którą znałem jedenaście lat. Godzina czwarta pięćdziesiąt, tak mówię, kurde, coś się wydarzy. Dobra, poszedłem na obchód, bo pracuję w ochronie, na obiekcie, o, na osiedlu i poszedłem na obchód, nagle, kurde, przychodzę, tak się zastanawiam. Coś jest niepokojącego, coś taka... Taka, na, taka nagła w głowie cisza zapadła, jakbym się odciął z, nie z tego świata. I w godzinach popołudniowych dzwoni yy, właśnie koleżanki tata, że właśnie koleżanka nie żyje. I, czyli, yy, czyli ta koleżanka, z którą znałem się jedenaście lat temu, nie żyje. Mówię, kurde mać, co to się stało? No i o piątej rano się okazało, że koleżanka, moja przyjaciółka, naj, najdroższa siostra, którą, z którą się przyjaźniłem, no niestety. <sighs> No ale cóż, każ- na każdego przyjdzie pora, na mnie przyjdzie pora, na, na was, na ciebie, na kogoś innego. No ale cóż, trzeba żyć dalej. W pamięci zostanie moja przyjaciółka, którą bardzo serdecznie szanowałem. Żartowaliśmy, śmialiśmy się. No i powiem szczerze, nie mogę się cholera jasna pozbierać, trudno się mówi. A jeszcze, a powiem, a powiem, żeby było tak w cudzysłowie śmiesznie, że jeszcze dzień przed y, tym zdarzeniem śmialiśmy się, gadaliśmy, było super. I nic się nie zapowiadało do takiej tragedii. Powiem tak. Strasznie załamany jestem, ale moi rodzice i kuzynka i przyjaciółka Emilia, którą serdecznie pozdrawiam, no i właśnie jej tata, z którym pracuję w pracy, też mnie wspierają. Chciałbym podziękować im serdecznie z całego serca. Z tego morał e, taki, nie warto się przejmować, szkoda zdrowia. Szanujmy swoje zdrowie, bo nie znamy dnia ani godziny, kiedy nas może zabraknąć. Dziś jesteśmy, jutro nas może nie być. Chciałbym podziękować tutaj właśnie tym wymienionym osobom. Myślę, że będzie lepiej. Ech, mimo wszystko mam taką nadzieję cichą. Nadzieję, że z głębi serca wiem, że kiedyś ja znajdę miejsce na ziemi, znajdę swoją towarzyszkę życia i która pokocha mnie takiego, jakim jestem i zaakceptuje i będzie ze mną na dobre i na złe. Warto wierzyć w marzenia. A s, powiem tak, a spo, wspom, wspomniałbym jakiś czas temu y, znaj, y, znajomy, znajomi, którzy stwierdzili, że ja nie pasuję do ich otoczenia. Nie pasuję w ogóle do ich otoczenia, ponieważ jestem osobom z niepełnosprawnością, a oni zdrowi w cudzysłowie. Ale no cóż, i to mi też zostało w pamięci, dlatego ja się mało co odzywam do ludzi. No i niestety takie, moi drodzy, morał z tego płynie, że nie warto się przejmować, zadręczać się tym, kto to, kto to coś powiedział o nas, bo nie znamy dnia, że ty jesteś zdrowa, zdrowy, pełnosprawny, a za chwilę, za pięć minut, za dzień, za dwa, za godzinę możesz być niepełnosprawny, możesz być wegetatywny, w stanie wegetatywnym, leżeć w łóżku, za przeproszeniem robić pod siebie, yy, że tak powiem, wszystko może się odwrócić o sto osiemdziesiąt sto osiemdziesiąt stopni lub trzysta sześćdziesiąt. Także, moi drodzy, nie śmiejmy się z kogoś, że ktoś jest niepełnosprawny, po prostu nie warto, nie, nie można, nie wolno się śmiać z kogoś, że ktoś jest niepełnosprawny, czy ktoś inaczej wygląda, czy ktoś yy, słabo chodzi, czy w- wygląda inaczej. Każdy wygląda jak wygląda, każdy wygląda jak natura go stworzyła, jak Pan Bóg go stworzył. Także moi drodzy, szanujmy siebie. Nieważne, czy ktoś jest gejem, czy ktoś jest le- lesbijką, po prostu szanujmy się. Tolerancja ponad wszystko. Jeżeli ktoś ma chorobę, depresję, czy Bóg wie co, to wspierajmy się nawzajem. Nie szykanujmy kogoś, że ktoś jest gejem, czy bi, czy lesbijką, bo to nie, nie o to chodzi. Każdy powinien zasłużyć na szacunek. Nawet najgorszemu wrogowi źle nie można życzyć, bo nam się może coś przydarzyć. A jeżeli nam się coś przydarzy, to będzie wiadomo, że życzyliśmy tej danej osobie coś złego. Także moi drodzy, szacunek, tolerancja, akceptacja, zrozumienie, wsparcie, szczerość, zaufanie. Ostatnio byłem w Sopocie na marszu Pogodność dla osób z zaburzeniami zdrowia psychicznego, jak i dla osób z niepełnosprawnością. I stąd mnie taka refleksja naszła, także dziękuję wszystkim, że jesteście, wspieracie mnie. No i pozdrawiam was serdecznie. Życzę wam wszystkiego dobrego w dniu dzisiejszym, dużo pozytywnej energii, emocji, radości z życia. Cieszmy się życiem, bierzmy życie garściami. Pozdrawiam. Mówił do was Michał N. z kanału PRZEMYŚLENIA VLOG. Na razie, cześć. To przerażające, jak jedna osoba może sprawić, że już nigdy nikomu nie zaufasz. Najpiękniejsze jest to, co możesz dać innym za darmo. Miłość, ciepło, dobroć, życzliwość, szacunek i piękną przyjaźń. Nadejdzie w życiu taki dzień, kiedy niektóre osoby pożałują, że tak źle potraktowały ciebie. Moją zaletą jest dobre serce, a wadą jest to, że zbyt często jest dobre dla nieodpowiednich ludzi. Karma wraca za przykre słowa, za spowodowanie łez, za brak szacunku, za ignorancję, za wszystko, co spowodowało ból w sercu. To wszystko kiedyś wróci do tego, co tak krzywdzi innych.
Życzę Ci, aby w Twoim życiu zawsze byli ludzie, z którymi możesz dzielić swój chleb, serce i czas. Każdy człowiek ma swoją historię i powód, dlaczego jest taki, a nie inny, więc pomyśl o tym, zanim kogoś osądzisz. W życiu nigdy nie mów nigdy oraz na zawsze, gdyż w życiu wszystko ma swój początek i wszystko ma swój koniec. Dlatego żyj chwilą i ciesz się dniem dzisiejszym, gdyż jutro jest jedną wielką niewiadomą. Naucz się mówić nie, bez tłumaczenia się. Możesz odmówić, masz do tego prawo. Nigdy nie pozwól sobie na bycie dla kogoś opcją, nie bądź dla nikogo żadnym przerywnikiem, przecinkiem, zamiennikiem, gdy ktoś akurat właśnie teraz przypomni sobie o twoim istnieniu. Nie poddawaj się, wyobraź sobie, co poczują osoby, które kiedyś cię zraniły, gdy zobaczą cię na szczycie, a teraz idź na szczyt. Podnieś rękę, jeśli przeżywałeś, przeżywałaś najtrudniejsze chwile w samotności, kiedy wszyscy wokół myślą, że wszystko jest u ciebie w porządku. Każdy niech zamiata przed swoimi drzwiami, a cała ulica będzie czysta. Po, pam, pominięcie oficjalnego etapu relacji, zbyt szybkie skrócenie dystansu, zbyt intensywny kontakt fizyczny lub telefoniczny powoduje automatyczne wejście w, sy- w syndrom tak zwany starego małżeństwa. To jest ta, je, ta tajemnicza przyczyna niedostrzegalnej i powolnej utraty wzajemnego szacunku, przesycenia i irytacji i kłótni, braku motywacji do starania się oraz zamiany tak dużej ilości relacji. W dzisiejszych czasach w toksyczne związki to, co jest łatwo dostępne, bądź jest nieustanne, nieustannie dostępne, nie jest doceniane, jest nudne, jest bezemocjonalne, wyeksploatowane relacje, ciekawość, szacunek i tęsknotę oraz aktywuje negatywne cechy i przyzwyczajenia. Szacunek działa w dwie strony. Jeśli chcesz go doświadczyć, musisz go okazywać. Zawsze warto czekać na właściwą osobę, choćby nie wiem jak długo to trwało, to nie, za, nie zadowalać się kimkolwiek, bo z byle kim to można sobie jedynie zmarnować życie. Nigdy nie groź drugim człowiek, nigdy nie gardź drugim człowiekiem, bo jeśli Bóg dał mu życie, to znaczy, że jest ono tak samo wartościowe jak twoje. Nie musisz być lepszy od innych, wystarczy, że będziesz lepszy niż wydaje ci się, że możesz być.
Nie odkładajmy ludzi na później. Życia też nie odkładajmy. Trzeba kochać teraz. Trzeba żyć. Trzeba mówić o uczuciach, by być blisko, śmiać się, tulić, wzruszać, iść za rękę, patrzeć w gwiazdy i podziwiać tęczę. Nie jutro, nie kiedyś, nie później, dziś. Bo jutro słońce może zgasnąć, jutra dla nas może nie być. Uczucia, które teraz w sobie nosisz, przyciągają dzień jutrzejszy, lęk przyciąga lęk, zmartwienia przyciąga zmartwienie, nieszczęście przyciąga nieszczęście, niezadowolenie przyciąga niezadowolenie, ale także radość przyciąga radość, szczęście przyciąga szczęście, pokój przyciąga pokój, wdzięczność przyciąga wdzięczność, życzliwość przyciąga życzliwość, miłość przyciąga miłość. Twoja praca toczy się wewnątrz, aby zmienić swój świat, musisz swo- zmienić swoje wewnętrzne odczucia. Proste, prawda? Dzień, kolejny dzień i jeszcze raz kolejny. Dzień za dniem, kolejny oddech, kolejne bicie naszego, twojego serca, to życie. Pomimo gorszego dnia postaraj się podziękować życiu za wszystko, co do tej pory otrzymałeś, otrzymałaś. Być może przekonasz się, że jednak dużo dobrego w życiu cię spotkało i jesteś szczęśliwym człowiekiem, mając to coś, o czym inni, innym, o czym innymi o czym inni ludzie mogą tylko pomarzyć. Często chcemy być ci, by ci, którzy nas skrzywdzili, poczuli to samo, doświadczyli tego samego. Ból, który nam ofiarowali, ale czy to ma sens stać się, stać się złym człowiekiem tylko dlatego, że ktoś taki był? Nie, nie stawaj się takim. Karma wraca. Karma zna miejsce i czas. Pozwól, by to on, ona zakończyła ten temat, ten rozdział w twoim życiu. Gwarantuję ci, że powiem, za pewien czas będziesz się śmiać z tego, co dziś miało miejsce. Nie mścij się, zadbaj o siebie, próbuj na nowo, korzystaj z życia. Wierzę, wierzę, że ci, którzy ci się skrzywdzili, stracili, za jakiś czas będą żałować, że tak z tobą postąpili. Trzeba czasem stracić, by docenić, ale też coś zostawić, by zrobić miejsce na nowe. Na lepsze. Jesteś wartościowym człowiekiem, nigdy o tym nie zapominaj. Nawet jeśli popełnisz błędy, nawet jeśli masz wady i coś czasem spieprzysz, to i tak wiesz, że jesteś wartościowym człowiekiem. Tylko dlatego, że coś nie wyszło, łap wnioski ze swoich błędów, ucz się na swoich pomyłkach. Pierwsza próba nie zawsze pro- prowadzi do sukcesu, ale jesteś w stanie go osiągnąć. Spróbu- próbując, warto przyjrzeć się temu, czego nie chcemy pokazać innym. Często czujemy się in- coś innego niż widzimy i to doprowadza nas do szału.
Zastanawiamy się, co jest z nami nie tak. A co jeśli z tobą wszystko w porządku, a przed twoimi oczami nagrywa, y, rozgrywa się starannie wyreżyserowany teatrzyk? Co jeśli czujesz, że ktoś tobą manipuluje, ale boisz się to zobaczyć, bo umysł mówi ci, że jest miło. Warto przyjrzeć się temu, czego nie chcemy pokazać innym. Wciąż tak dużo robię dla innych, ale nikt tego nie docenia. Na siłę uszczęśliwiasz innych, aby być, aby byli zadowoleni, niezależnie od tego, czy chcą, czy nie. Biegniesz na ratunek za każdym razem, gdy wydaje ci się, że ktoś potrzebuje pomocy. Gdy ktoś zadzwoni i cię potrzebuje, rzucasz wszystko, swoje sprawy i siebie, byleby zadowolić drugiego człowieka. W relacjach wciąż chronisz innych, robisz wszystko, by ich nie urazić czy nie skrzywdzić. Znasz smak bólu, cierpienia, goryczy i smutku, dlatego starasz się ze wszystkich sił zaoszczędzić tego innym. Sam, sama nosisz w sobie wiele ran i wiesz, jak bardzo krwawią. Wciąż opiekujesz się innymi, a w środku marzysz o tym, by ktoś zaopiekował się tobą i pomógł ci zagoić to, co w tobie. Zakładasz maskę siłacza, siłaczki, przecież za, ze wszystkim sobie poradzisz, dasz sobie radę. Zawsze dawałaś, dawałeś i polegałeś, polegałaś na sobie. Już jako dziecko nie mogłeś, nie mogłaś polegać tylko na sobie. Zdeptano twoje zaufanie, twoje uczucia, emocje i potrzeby. Nauczono cię, że potrzeby innych są najważniejsze. Tak bardzo w to uwierzyłeś, uwierzyłaś, że zacząłeś, zaczęłaś stawiać dobro wszystkich ludzi wokół ciebie na pierwszym miejscu. Dlatego tak wiele dajesz i wciąż wściekasz się, że nie dostajesz w zamian tego, co chcesz. Gdy ty jesteś w potrzebie, często jesteś w tym sam, sama i wtedy czujesz się samotny, samotna. Twoje rany są tak wielkie, że boisz się, nim, się z nimi zmierzyć. Zakopujesz w sobie swoje traumy, uczucia i emocje, których się wciąż boisz. Im bardziej uciekasz od rozprawienia się z przeszłością, tym bardziej oddajesz się od, od, oddalasz się od siebie. Swój brak akceptacji i miłości sprawia, że na siłę chcesz zadowalać innych, by oni mieli lepsze życie od ciebie, by cię, by nie cierpieli tak jak ty. Ran innych nie uleczysz, a im bardziej będziesz chciał, chciała, tym bardziej rozgoj, rozgości się w tobie rozczarowanie, smutek, żal i oczekiwania. Skupiając się na tym, Skupiając się na tym, czego nie dostałeś, nie dostałaś, będziesz utwierdzała, utwierdzał się w swoim poczuciu beznadziejności i niekompletności, niekompletności. Nie inni, a ty sam, sama będziesz ciągnął, ciągnęła się w dół. Tak długo, aż zrozumiesz, że twoje myśli są twoim największym wrogiem, a nie świat. Co zrobić? Uznaj swoje rany i traumy, daj sobie czas na uleczenie swoich ran. Uwolnij się od emocji, które trzymają cię w przeszłości. Daj swojemu wewnętrznemu dziecku wszystko to, czego nie dostało w przeszłości. Nakarm je akceptacją, współczuciem i troską. Bądź dla siebie ważny, ważna, jesteś wartościowym człowiekiem, nigdy o tym nie zapominaj. Nawet jeśli popełniasz błędy, nawet jeśli masz wady i coś czasem spieprzysz, jesteś człowiekiem yy, do tego, który ma do tego prawo. Nigdy nie wątp w swoją wartość tylko dlatego, że coś nie wyszło. I pamiętaj, szanuj siebie bez względu na to, kto co o tobie powiedział. Pozdrawiam. Mm.